Kolejne spotkanie. Na wstępie poprosimy panów trenerów o ocenę dzisiejszego spotkania. Chwilę potem zapraszam Państwa do zadawania pytań indywidualnych. Trener Kazimierz Moskal, GKS Katowice.
Dzień dobry, witam wszystkich. Myślę tak, że po takim meczu ani ja, ani trener Dolcanu nie jesteśmy zadowoleni z wyniku. Ja ani z wyniku, ani z postawy drużyny. Myślę, że momentami byliśmy bezradni. Chyba bliżsi zwycięstwa w tym meczu byli piłkarze Dolcanu. My tam, powiedzmy, stworzyliśmy sobie nie sytuację, ale może jakiś zalążek, pół sytuacji, gdzie było ciut groźniej, ale tak jak powiedziałem, no, ani wynik nie jest dla mnie satysfakcjonujący, ani gra drużyny. Nie wiem, z czego to się wzięło, bo wydawało się, że po tym meczu w Energetyku jakaś iskierka i więcej pewności w naszej grze powinno się pojawić. Myślę, że tak jak zwykle mówię, przed meczem nigdy remisu w ciemno bym nie brał. To dzisiaj po spotkaniu mogę powiedzieć, że ten remis trzeba przyjąć z pokorą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener drużyny Dolcanu Ząbki, pan Robert Podoliński.
No, po trenerze nie mam nic do dodania, także podpisuję się Robert Podoliński pod wypowiedzią trenera Moskala. No chyba nie ma co się mądrzyć, nie ma co doszukiwać się drugiego dna. No dokładnie tak jak trener powiedział, także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Wszystko jasne. Dziękuję uprzejmie.
No to jest konferencja dla Powodzenia. Trzymaj się na kawkę.
Dobra.